Witam, dzisiaj przedstawię naszą sadzarkę Grimme GL34T. Jest to sadzarka czterorzędowa w rozstawie 75. Rok produkcji 2008. Jest w naszym gospodarstwie już, w sumie teraz będzie trzeci sezon. Posadziła ona u nas 570 hektarów przez dwa sezony. Jest ona z broną wirnikową Amazone. Brona wirnikowa Amazone KG 303, 3-metrowa. Gdy tą sadzarkę kupiłem, miała ona dysze do zaprawiania zamontowane już fabrycznie. Jedna dysza jest zamontowana tutaj, a druga dysza jest zamontowana przy bruzdowniku, tak jak tutaj widać. Brakowało tutaj w tej sadzarce nam zbiorników na ciecz oraz pompy. Pompa została założona tutaj, tak jak widać, jest napęd od silnika hydraulicznego, z hydrauliki ciągnika. To jest ze starej zaprawiarki, która była zamontowana na poprzedniej sadzarce. I ten zawór sterujący również jest od niej. A zbiorniki zostały dołożone, są to polskie zbiorniki. Dwa razy po 300 litrów. Tutaj mamy. Nie są oryginalne, ponieważ te wyniosły dużo taniej, bo jeden zbiornik kosztuje 300 zł około. Gdybyśmy chcieli je kupić w oryginale, no to by to już tam w tysiącach szło, także trochę się udało zaoszczędzić. Kosz zasypowy jest podnoszony hydraulicznie. Tutaj sekcje są rozłączane na ścieżki za pomocą silnika, siłownika elektrycznego. Tutaj naciska i ta zapadka rozłącza sadzenie dwóch skrajnych rzędów. Tutaj mamy regulację z tych trzepaków taśmy wysadzającej. Tą tutaj się reguluje tak zgrubnie, a później tym pokrętłem możemy sobie dokładnie i precyzyjnie wyregulować. Sadzarka jest wyposażona w formowanie redlin za pomocą rolek koszowych.
Tak jak tutaj widać. Szukaliśmy sadzarki z blachą formującą. No nie udało nam się znaleźć w tamtym okresie, jak żeśmy szukali. Była akurat dostępna taka z tymi rolkami koszowymi. Plan był taki, że po prostu kupimy tą sadzarkę i zamontujemy formownicę. Ale jednak okazało się, że jak spróbowaliśmy sadzić na tych rolkach koszowych, że uznaliśmy, że to będzie w porządku naszym zdaniem i sadzimy dalej na tym, ponieważ to stawia dużo mniejszy opór. Nie trzeba tak dużego ciągnika, bo blacha formująca stawia większy opór. I to druga sprawa. No niektórzy chcą, żeby redliny były gładkie, tak jak po formownicy. Ale mi się wydaje, że jak tutaj jest ta struktura taka chropowata bardziej, to bardziej chłonie wilgoć i ta redlina jednak chropowata mi się wydaje, że jest lepsza, także stosujemy to i nie zamierzamy tego zmieniać na tą chwilę. Tak to wygląda. Napęd wysadzenia jest tutaj, tak jak widać, z kół jezdnych, z jednej i z drugiej strony. Te wałki mają sprzęgło jednokierunkowe, że gdy cofamy, to nam łańcuch, po prostu zębatka się nie obraca w przeciwną stronę. I tak to wygląda. Tam jest blok sterujący całą sadzarką, bo ona ma swoją hydraulikę. Co tu jeszcze? Zagarniacze są talerzowe. Tutaj z tyłu przed formowaniem są zagarniacze. Tak wyglądają. Tutaj jest napęd kubełków jest mechaniczny. Tutaj mamy tabelę rozstawu wysadzania. Tutaj jest w zależności ile kubków mamy na taśmie. Ja mam tutaj taśmy 36 kubków, także korzystam z tej tabeli. I za pomocą zębatek według tabeli, tak jak tu jest podane, dobieramy odpowiednie zębatki i po prostu zmieniamy przełożenie i wtedy mamy sadzenie gęściej bądź rzadziej. Tutaj jest też tabela, która nam mówi, w jakim rozstawie przykładowo przy 75 ile jest sztuk na hektarze wysadzonych. Jest tu również taka informacja, jak sprawdzić szerokość rozstaw sadzenia. Polega to na tym, że mierzymy odległość 11 bulw i dzielimy to przez 10. Tu również jest też tabela do zaprawiarki, przy jakich dyszach i przy jakim ciśnieniu, jaki uzyskujemy wydatek na hektar. Jest to też przydatne. A jeżeli chodzi tutaj o zmianę tych kół, to nie ma problemu, bo to po prostu luzujemy łańcuch, napinacz luzujemy. O, tutaj się zastał trochę. Luzujemy i zmieniamy tutaj po prostu tylko zawleczkę się wyciąga, zębatkę wkładamy drugą, taką jak potrzebna, z taką ilością zębów i bez problemu. Tak to wygląda. Kubki jakie stosuję, mam do niej dwa rodzaje taśm. Gdy ją kupiliśmy, to było na zielonych kubkach. To jest do większych sadzeniaków powyżej tam 50 w górę je stosujemy. Tu już widać nie jest oryginalna spinka. Ja zamontowałem spinkę tutaj MS25. To jest bardzo łatwy montaż tej spinki, ponieważ montuje się ją na śrubki i na wkręty. Nie ma problemu, bo te oryginalne widać są takie. Tu trzeba mieć odpowiedni przyrząd, żeby to ładnie zacisnąć. Tą taśmę dokupiłem rok temu. I dużo lepiej się nam sadzi na tych kubełkach. Mamy sadzeniaki takie do 50 zazwyczaj. Jeżeli tam mamy trochę grubsze, to przerzucamy nieraz w trakcie i zakładamy te taśmy. Tutaj to jest wszystko łączone taką specjalną żyłką. Nie drutem, tylko taką żyłką. Tak z ciekawości powiem, brakowało kiedyś tej żyłki. To żeśmy zamontowali żyłkę od wykaszarki, taką dosyć grubą. I też nam to się sprawdzało, także tak sobie nieraz można poradzić. Tutaj dobrym rozwiązaniem jest, że kubełki są ażurowe, bo są też pełne. Miałem pełne, kilka sztuk było pełnych kubełków tutaj zamontowanych, jak kupiliśmy. To od razu była różnica, że pełny kubek od razu jest zapchany. Jak tam jakieś są, wiadomo, kiełki czy nie kiełki, to się oklei i się zapycha. Ażurowy, wszystko przelatuje, nic tam się nie przykleja. Jest to super rozwiązanie, dlatego jak kupowałem te pasy z czerwonymi kubełkami, od razu wybrałem ażurowe kubki. Tu sadzarka jest, tak jak widać, wyposażona w ażurowy ruszt. Ten ażurowy ruszt jest również wibrowany przez... Tam jest krzywka na wałku napędowym i on sobie tak wibruje i to umożliwia łatwy dostęp sadzeniaków do kubełków i kubełki się nie zawieszają, te ziemniaki się nie zawieszają i przez ruszt wszystkie zanieczyszczenia, tak jak ziemia jakaś dodatkowa czy kiełki, wszystko jest tutaj przelatuje sobie wcześniej i nie leci nam to na kubełki i nam tam się nie zakleja i nie zapycha, także to jest ciekawe rozwiązanie, to bardzo ułatwia sadzenie.
Chcemy wymienić pas na inny z kubełkami bądź coś tam, musimy go po prostu zdjąć. Nie musimy popuszczać tych śrub napinających sprężynę, tylko po prostu tu jest możliwość podniesienia tego wszystkiego. O, tam jak ten otwór jest, wchodzi zawleczka i jest wtedy pas napięty. Opuszczamy, pas jest luzowany, nie musimy tego kręcić. Jest to bardzo szybki i wygodny sposób na luzowanie i napinanie pasa. Jeżeli chodzi o napięcie pasa, to jak już mamy skręcone, to raz ustawimy tutaj, że tutaj ma być 10 cm od dołu do góry, sprężyna ma być taką wysokość i to jest odpowiednie napięcie pasa, to, co podaje instrukcja obsługi. Tutaj do kosza, do bunkra na sadzeniaki wchodzi około 2,5 tony sadzeniaków, także jest to już ładna ilość. Jeżeli chodzi o bruzdowniki, to one wyglądają w ten sposób. Gdy ją przyprowadziliśmy, to tutaj już było takie zużycie, że były dziury. Ja to wszystko odbudowałem, napawując. Wytrzymało to, tak jak mówię, 570 hektarów. No i teraz żeśmy to zdjęli do ponownego napawania, choć tu by jeszcze chodziło, ale nie chcę, żeby mi tam się znowu zrobiły dziury. A napawuję to takim specjalnym drutem. Zaraz go pokażę. Ten drut jest specjalny do napawania. On tak wygląda. Ja to robię migomagiem. To jest taki drut. Po prostu po napawaniu tym drutem uzyskujemy twardość od 50 do 60 HRC. Zauważyłem, że to napawanie bardzo pomaga i przedłuża pracę elementów roboczych. Także tutaj napawam te bruzdowniki, żeby nam się nie przetarły. Ten drut, no nie zawsze stosuję to, bo po prostu nie zawsze mam czas, żeby po prostu napawywać, bo to jest czasochłonne. Ale jak tutaj teraz przed takim przygotowaniem, przed sadzeniem, no to ponapawuję to i ponapawuję również tutaj elementy robocze też. Tutaj przy zagarniaczach też to ponapawuję, żeby wydłużyć. Te elementy mam tutaj nowe kupione, zamontuję też. Miałem problem z tym siłownikiem, znaczy nie tyle co z tym siłownikiem, tylko że nam tutaj to opadało. Przyczyną tego nie był siłownik, ponieważ no po zakręceniu zaworu no siłownik trzymał, ale po odkręceniu maszyna tutaj powoli opadało. Znalazłem przyczynę, czemu mi opadał siłownik przedni w sadzarce. Jak tutaj widać, na zamkach został uszkodzony o-ring. I to było przyczyną, że nie trzymało ciśnienia oleju. Także wymienię i sprawdzę, czy to coś pomoże. Na drugim również już widać, że ten o-ring jest strasznie zużyty.
Były uszkodzone o-ringi. No wymieniłem te o-ringi, teraz maszyna trzyma bez problemu. A na czym to polega? Gdy zaczynamy sadzić, pierwsze co, opuszcza się ten siłownik. Tu jest przełącznik krańcowy, który załącza wtedy te siłowniki, które trzymają koła i sadzarka siada wtedy tył. Gdy wyjeżdżamy, to najpierw się podnosi ten siłownik, przód się wypłyca, a następnie podnosi się tył. My ją ciągamy na dolnym zaczepie polowym. Tu widać, jak już jest ucho wyrobione, tu już było raz regenerowane. Ale teraz już przechodzimy stopniowo na połączenie te zaczepu K80. W tym celu mamy już tutaj zakupione ucho i blachę montażową, która będzie wspawana. Mógłbym kupić oryginalne ucho, tak jak tutaj widać, mocowane na te dwa otwory, tylko że koszt tego jest jakieś 2800 zł takiego ucha na K80. No a ten sposób zaoszczędzę trochę pieniędzy, bo to kosztuje około 1100 zł, blacha około tam 200 zł, plus moją pracę. Tu mamy jakieś tam 1500 zł załóżmy, minus 2700 to jakieś 1200 zł będę do przodu. Także, a już robiłem nieraz to te blachy wspawywałem w innych maszynach. Także i druga sprawa, że będę mógł wtedy to też wykorzystać, bo to różnie jest, nawet bo sadzarka jest tylko sezonowo wykorzystywana. No ucho będzie można nieraz wykorzystać, jak będzie gdzieś tam jakaś potrzeba. A gdybym kupił takie ucho, to by już mi się do niczego nie przydało, tylko byłoby cały czas przy sadzarce. Brona wirnikowa jest napędzana WOM-em 1000 obrotów. Także tu jest końcówka 1 cali 3 ósme na 21 wpustów. Jest to ciągane Magnumem 7210. No ten Magnum jest z zwiększoną mocą, no to zrobię na ten temat inny odcinek, żeby o tym opowiedzieć. Tam jest podwójny WOM, jedna końcówka właśnie na 1000 jest na 21 wpustów, 1 cal 3 ósme. Mamy również 7250. Gdyby nam się coś stało z tym ciągnikiem, gdzieś by jakiś był problem podczas sadzenia, byśmy musieli zmienić ciągnik, to jestem przygotowany do tego w ten sposób, bo 7250 ma pojedynczy WOM i on ma końcówkę 1 cali 3 czwarte na 20 wpustów. Ja w tym celu dokupiłem zapasowe widełki.
Żeby można było wtedy połączyć tamten ciągnik, w razie gdyby z tym był problem. Mam tutaj również do wałka krzyżaki kupione w komplecie. W razie potrzeby, gdyby coś tam było nie tak, to jest taka możliwość, że możemy go szybko przełączyć pod inny ciągnik, tą sadzarkę. Jeżeli chodzi o bronę, to nie ma tutaj najmniejszych problemów. Zostały wymienione oleje tutaj w tej bronie i w przekładni. W poprzednim sezonie tylko coś nam się stało. Musiało zostać wymienione tutaj te sprzęgło przeciążeniowe, bo nam się za często rozłączało. Ale to już było pod koniec sezonu. No, po wymianie działa teraz wszystko bez problemu. Zdaje to egzamin. Brona jest moim zdaniem bardzo trwała. No, obawialiśmy się tej brony w ogóle wirnikowej. Z uwagi na to, że jakiś tam kamień czy coś się wydawało, że to będzie tam nam się urywało, psuło. Tu nie ma problemu, po prostu się sprzęgło rozłącza i trzeba wyłączyć włączyć ponownie i działa dalej. No wiadomo, zęby nieraz się wyginają, no ale nam się to uda je wyprostować jeszcze nieraz na prasie i jeszcze je użyć dalej. Ale jeżeli chodzi o trwałość brony, no to naprawdę jestem pod wrażeniem, jak ta brona jest trwała. Tu u nas robi dużo, dużo, dużo hektarów i wytrzymuje, także nie wiem, co jeszcze robiła przed tym, jak była u nas. Także ta brona jest godna polecenia. Głębokość pracy brony wirnikowej jest regulowana z kabiny ciągnika za pomocą siłownika. Tu u góry mamy pręt, który nam wskazuje położenie brony wirnikowej w danej chwili. Dodatkowo do sadzarki mam jedną zawsze zapasową oponę w razie W. Mam również zapasowe te sprężyny, w razie jakby jakaś pękła, żeby nie było przestojów, żeby nie trzeba było czekać na części. Dodatkowo również w zapasie mam całą gotową piastę z łożyskiem koła. Tak jak tutaj widać, tu wyciągamy i cała gotowa piasta z łożyskiem jest w zapasie. Gdy ją kupiłem, zostały wymienione wszystkie łożyska. Praktycznie tutaj na tym głównym wałku zostało wymienione. Tu, gdzie jest gorszy dostęp, tutaj na tym, bo tu jest sprzęgło, które załącza nam sadzenie i rozłącza. Także była wymieniona ta zębatka główna i tutaj te łożyska były wymienione. No i wszystko tu jest sprzęgło, te śruby, wszystko to było wymienione. Tutaj to było zrobione od razu, jak do nas przyszła. Ja tak, co ja tutaj zawsze robię przed sadzeniem? No po prostu, no kubełki to są zawsze ściągnięte na zimę w tej sadzarce. Nie zostawiam pasów. I tak, no cały przegląd, wszystkie łożyska są sprawdzone, czy się wszystko dobrze obraca. Jak coś jest niepewne, to wymieniamy to od razu na nowe.
Bo staram się unikać takich problemów, żeby nie było podczas sadzenia postojów, tak, żeby jest krótki okres czasu na sadzenie, a jest dosyć dużo do posadzenia. No i żeby to płynnie szło, no to trzeba te niektóre rzeczy wychwycić wcześniej, które by tam mogły się ulec uszkodzeniu. Wiadomo, że się nie uda wszystkiego przewidzieć, ale z reguły no staram się, żeby jak najwięcej rzeczy tutaj wyeliminować, które by się mogły popsuć podczas pracy i żeby to szło płynnie.